Świętować, nową chatę trzeba opić.
Dlatego ja ci mówię to w twarz i tyle, dziękuję.
Nie mogę. Macie, zaraz wam pokażę wszystko. Macie, patrzcie. Jaki mam w ogóle, mam ogródek, widzowie. Lasek. Tu można grać w piłkę, w koszykówkę, las człowieku ma w tym, w chacie człowieku. Tu od razu lasek, pyk.
Dawaj, będziesz oprowadzał, room tour.
Mój stream. Tutaj mamy kurwa pokój Oliwiera. Pokój Oliwiera mamy.
Tutaj PZ.
Pokój kierownika tej ekipy, no powiedzieć, bo taki bardzo jeszcze kierownik, więc ogarnia. To jest bardzo techniczny, może nie kierownik, ale taki technik. Ogólnie. To taki pokój taki ładny, przytulny.
Kierownik <laughs>
Tu mamy łazieneczka z tym.
To jest dom Gen Z.
Tutaj kibelek, kurwa, wanna. O.
Tej wanny się będą bali wszyscy freak fighterzy tu.
Jestem kurwa free fighterem, więc będę kurwa nagrywał story kurwa w jacuzzi. Bo jestem free fighterem, nie inaczej. Tu pokój dwóch nie wiem, świruję, nie? Maxa i tu Max z rączką. Mają we dwójkę. Pokój, bo nie było oddzielnego pokoju niestety. I tu kurwa pokój szefa oczywiście. Pyk. Tu tylko kabel od internetu staje. Cyk. Tu mamy pokój my. Tu będą streamki ogólnie moje, ale to jest tam w tamtym salonie będą, a tu ogólnie.
Pokaż. Nie, przepraszam. Pokaż kamerę na mnie, bo to jest oświadczenie.
Jeszcze będzie te streamki normalne, u moje, rozgierki czy coś.
Dobra, proszę kamerę na mnie. Po pierwsze, Primo, to nie jest mój kurwa pokój, mojej rączki. Po prostu rączka będzie kursował co 2 dni u kogoś innego. Kurwa, że co, że on będzie to mieszkał?
To ja rączkę do garderoby zapraszam i tu mam garderobę jeszcze.
O.
I to jest pokój rączki.
Pokój rączki ogólnie, w garderobie będzie rączka, sypiał sobie. No i to w sumie tyle, to jest tylko jedno piętro w tej chacie, nie? Nie ma więcej pięter. Ale to jest 200 metrów ogólnie. A tam moim zdaniem spoko.
No jeszcze ping-ponga mamy.
Mamy piwnicę, mamy ping-ponga jeszcze w piwnicy. I tu w ogóle ten salon jest ogromny, to jest zajebiste, że to jest miejsce w tym salonie jest, nie?
A jeszcze kuchnia, ty.
Co? A no kuchnia, a kuchnia to w sumie nic specjalnego.
Kuchnia.
Kuchnia, kuchnia. Ale można od razu już upijać, w sumie to już późna godzina jest. Więc trzeba się napić. Delikatnie. Świętować, nową chatę trzeba opić. Zaraz rozbijam szampana o ten słup. A jak statki mają, że mają sobie statek i rozbijają szampana o statek. Mamy drugą łazienkę. O.
Denis Labryga, co ty pierdolisz? Jakie oblanie kobietą wody? Lepiej jest potrącić kobietę, czy oblać ją wodą?
Tak będę nagrywał storki niedługo pewnie. Znaczy w jacuzzi będę nagrywał storki takie.
Halo, halo.
Bo jestem freakfighterem, więc jak mój Denis Załęcki, więc nagrywam storki w jacuzzi. Macie, tu mamy PZ, to jest PZ właśnie kurwa, biuro. Tu jest okno i ja tu wstawię swoje biuro, nie? Takie właśnie pod imprezki. On ma tam swój róg, a ja tu sobie wstawię też dwa monitory. Stary mój komputer sobie tu wpierdolę.
Żeby był. I tu będę miał, nie? On będzie miał tu, ja tu. I to wszystko w sumie jest, nie?
Dobra, dobra, powtórka, powtórka.
Jeszcze raz.
Fair play, zachowanie ze strony pana Maksymiliana. Nie poddają się, nie poddają się, grają, grają, chodzi to ależ! I mamy pierwszy set dla pana Maksymiliana, zmiana połówek.
Już? No, 11-5.
11 do 11 się gra.
Kiedy?
<laughs>
Normalnie będę teraz grał zawodowo w ping-ponga. Pierdolę te freak fighty. Pierdolę te freak fighty, zostaję ping-pongistą, nie? Zostaję ping-pongistą.
Co ty chodzisz?
A gdzie napierdalam ping-ponga codziennie?
Salon jest dopełniony.
O! Komputer.
No i stało się dokładnie to, co powiedziałeś.
O!
Że ja mam tu swój komputer, wszystko i ktoś coś zaleje. No i zalał mi cały komputer.
Ja już miałem takie sytuacje, wiem, jak to jest. Tylko ja chciałem mieć swój komputer tam, wiesz, swoim, a tu jest taki wiesz, komputer taki...
Dobra,
Nie, właśnie tam, bardziej tam.
o kurwa, uważaj, bo z dołu spadło.
Bardziej tam.
A że ci chodzi, że w dołu?
O Boże, do maksa.
Tenisa stołowego, pojebani oni są.
Nie do maksa, patrz.
Ja mówię.
Kurwa mać!
Bo to trzeba do góry podnieść.
O mać! Ja p***le. Proszę, chodź, to nie się nie komentujesz, kurwa!
Patrzcie, wchodzi złota rączka, wchodzi złota rączka.
Będę bolę się, kurwa, zezwał.
O w dupę, ty.
Ej Kamil, ja już ogarnąłem cały sprzęt, jak chcesz to lewatywę, w sumie fetysz jak fetysz, nie stawię cię z tym samego. Co kurwa? Co?
Właśnie, co ty masz na twarzy?
O!
A, like
O! Aż się obudziłem! No way, subskrypcja, już przysnąłem.
ja mam maseczkę jakąś założyłem, wiesz?
Gdzie te dupy?
Siema.
Będą. Będzie mniej niż miało być, ale będą.
Buldi.
Jedna jest petarda.
Daj, daj, daj.
Jedna jest petarda. <laughs> Wiem, że nie kochamy, ale co? Ale się bawmy.
Kocham cię, też cię kocham, też cię kocham. Kocham cię też. B, H, A, D, B, D, B, K, Q. Pozdro.
Malik z Tomem wyszedł? Co wy gadacie? Ale spokojnie, mordo, będzie taazy solo content, tylko będziemy mu pomagali technicznie. Taazy solo content nie odejdzie, bo wiemy, że to oddaje najbardziej, jak on ma jakieś zadanie i tak dalej. I tak będziemy to robić. Nie chcemy się wpierdolić na chama, że tylko ekipa. Będzie taazy solo content. To wam obiecuję. Q&A, Q&A. Widzowie pytają, czy jest opcja pokazania stóp. Chyba nie będzie. <laughs>
Widzowie, ja muszę opierdolić kurwa jajecznicę, bo jestem taki kurwa głodny.
Masz, siadaj, jedz.
To nie wytrzymam, nie? Zamówiłem pyszny PL, ale to pyszny PL to nie dojeżdża w ogóle.
Nie dam Instagrama.
O Jezu, ale miałem ciężko, ale miałem ciężko, ale miałem ciężko.
Co dojeba?
Max, myślałem, że się nie przetrwam tego. Leżałem, mówię już leżę, kurwa, mówię, no nie wiem, nie mam siły, nie?
Ja zawsze wierzyłem w ciebie.
Idę spać, ale przetrwałem. Najgorsze przetrwałem i odżyłem. Ja się bałem, że już nie odżyję, że już mi kaplica, że już koniec. Ja już tu pływam, nie? Dawaj zaraz ślugiem jeszcze, kurwa. Ja już myślałem, że widzowie nie odżyje, kurwa. Leżałem na kanapie, mówię, kurwa, już nie będzie mnie dzisiaj, nie? Już myślałem, że pójdę spać, ale odżyłem, dałem radę, kurwa.
Patrz, był jakiś fake.
Wstałem, kurwa, Zmartwychwstałem.
Taazy, uważaj, bo jakiś gej się na siebie.
Widzowie, war! Widzowie, war!
Medycynę.
Ogłaszam war!
Może wam Zana ogarnąć.
Czy ten gentleman obraził te kobiety na tym streamie? Piszcie, czy jeden jak nie obraziłem, a dwa jak obraziłem. Bo są na mnie pomówienia, dlatego to zweryfikujmy.
Ewidentnie tak, obraziłeś. Ewidentnie tak.
1, 1, 1, 1, 1, 1, 1, 1, no widzicie. No ale bo oni piszą dwa, żeby podjudzić, żeby zrobić tu aferę.
No. Ktoś napisał, że mnie wyzywasz najbardziej.
Słuchaj, jest VOD z tego, ja jedyne co tu powiedziałem, to że mi się najbardziej tu podobasz.
To prawda, ja słyszałem.
Nic takiego nie powiedziałem.
Dwa razy mówiłem na tym streamie, dwa razy na streamie było, że mówiłem, że się chyba zakochałem.
Nie, nie jestem potwierdzaczem, ale to słyszałem. Ej, dobra, bo widzowie chcą pytanie czy wyzwanie. Jesteście chętni na to? Pytanie czy wyzwanie?
Pytanie, pytanie.
Okej, pytanie. Pytanie do koleżanki brązowej, bo tak cię nazwali już.
Jezu!
Pytanie dla koleżanki brązowej.
Brązowa.
Kiss or slap z Taazy?
Co?
Jestem ja teraz jak coś.
Kiss or slap. Kiss or slap z Kamilem.
Slap?
Okej.
No to liścia musisz.
No to walisz mu liścia, bo liścia mu walisz.
No nie będę tak robić.
No musisz,
No
No nie, no
no.
bij!
musisz.
Nie!
Normalnie bij! Normalnie bij.
Nie, to było na słowa.
No to kiss, no to kiss.
Na słowa, a nie na czyny.
No jak?
Nie, no nie, no.
Jak no?
Nie, no to jest... Ty? Co tak patrzysz na mnie, chcesz mnie
O czym czy nie
No.
skrupać?
No ty już kurwa, ty.
<laughs> Cyca fajnego. <laughs> Kurwa, jak ja cię kocham. <laughs>
I
Pocałujcie się, to zróbcie tak, żebyśmy się całowali. <laughs> Rączkę?
Kto jest odklejony najbardziej?
Chyba rączka.
Ten w okularach.
Co w okularach?
Że Oliwier.
Że co ja?
Najbardziej odklejony.
Jeśli masz trochę inteligencji, to uargumentuj, dlaczego jestem najbardziej odklejony.
Boże, przylazłeś tutaj i gadasz takie głupoty, że aż naprawdę nie chcę.
Ale nie, bo przerosła cię inteligencja? Nie umiesz rozmawiać, prowadzić argumentów?
Ale o czym ty teraz mówisz? Ale o czym ty teraz mówisz?
No bo nie, wytknęłaś mi, że jestem najbardziej odklejony, dlatego słucham twoich argumentów.
Wyzywałeś? I czy ty to słyszysz, czy tylko ja?
Oliwier się
I ty to słyszysz?
Nie, bo nie będę sobie dawał pluć prosto w twarz, no.
No. Oliwier się
Więc albo gadamy, albo nie gadamy.
Spoko, obraziłeś mnie jakieś 3 godziny temu na live, teraz też tak mogę zrobić.
Nie obraziłem cię, po prostu powiedziałem nie.
Nie, w ogóle.
Była tylko afera o jedną rzecz.
Nie! Nie!
Była afera o to, że jak ktoś pytał, czy te dziewczyny już pójdą, a ja powiedziałem, poszły.
Dobra, proszę cię. Nie, poczekaj, poczekaj. Proszę cię!
Nie pójdą.
Powiedziałam to dla tu, teraz robisz jakąś aferę.
A, czy już je wyjeba... Było pytanie, czy już je wyjeba...
Nie wytrzymam.
A ja powiedziałem, jeszcze nie. I według dla ciebie to stanowi odklejenie, czy masz jeszcze jakiś inny argument?
Jakby była to afera, jakby przeprosiłeś wszystkich oficjalnie, o co ci teraz chodzi?
Dlaczego się odklejam?
Ogarnij się, to był żart.
Ale... No to widzisz, no i okej, dziękuję, żart.
Tak jak twój był żart. No, dziękuję.
Dziękuję.
Dziękuję, dobranoc.
Kurwa.
Ja pierdolę.
Na razie to.
Nie no, bardzo dobrze powiedział.
Już idziemy.
Pa, pa dziewczyny. Teletubisie mówią pa, pa.
Ale bo ja mam jedną zasadę w życiu, jak komuś gadasz coś za plecami, to miej odwagę powiedzieć mu to w twarz. Dlatego ja ci mówię to w twarz i tyle, dziękuję.
O.
Awantura, awantura, teraz nie PZ. Nie! Pierdolę ten stół! Zejdź z niego!
Nie, bo pan już przechyla tam.
Zejdź ze stołu!
Albo się przesuń na drugą część.
Kamil, co ty? Kamil, dziewczynę odprowadź.
Nie, nie mogę.
Uważaj! Uważaj! Nie pierdolę.
Bo to Oliwiera się...
Patrz, kurwa.
Dla mnie to jest... Dla mnie to jest...
Widzowie! Widzowie, mówiłem! Mówiłem to kurwa minutę temu! Mówiłem!
Siema widzowie, dobranoc.